No, witam Was serdecznie po dłuższej przerwie i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak się przyszywa guziki i jak się robi, jak się wykonuje dziurki. Będziemy ręcznie dziergać te dziurki. Co nam dzisiaj będzie potrzebne? Będzie nam dzisiaj potrzebne oczywiście poduszeczka ze szpilkami, z igłami, ołówek, być może narzędzie do prucia, takie miniaturowe mydełko, moje ulubione czerwone nici, nożyczki, linijka, dwie wykałaczki albo dwie zapałki, coś takiego właśnie okrągłego mniej więcej tej grubości, próbki, kawałki tkanin, włóknina z klejem i różnego rodzaju guziki. I zacznę może od, od tego, żeby Wam pokazać, yy, jakie są rodzaje, znaczy rodzajów guzików jest mnóstwo, albo jeszcze więcej, ale takie podstawowe, yy, podstawowe guziki. Yy, jest taki mały guzik, można powiedzieć koszulowy, bluzkowy z dwoma dziurkami. Są też guziki właśnie koszulowe yy, do męskich koszul z czterema dziurkami. I zazwyczaj się takie przyszywa do koszuli. Nie potrafię powiedzieć dlaczego, ale tak jest przyjęte. Tak samo jak jest przyjęte, że guziki w damskiej odzieży są zawsze po lewej stronie, a w męskiej odzieży zawsze są po prawej stronie. Tak jest przyjęte. Potem następny guziczek to jest taki guzik bardziej już uniwersalny. On może być przyszyty do swetra, do żakietu, do spodni. To jest taki już guzik do różnego rodzaju odzieży, bo wiadomo, że do płaszcza nie przyszyjemy takiego guziczka. Teraz tu już mamy taki guzik bardziej, który ma zastosowanie właśnie w żakietach, w płaszczach. Tu mam guzik z nóżką. Taki o, i te, ta wielkość już mi mówi, że to będzie guzik do, raczej do płaszcza czy żakietu. Yy, są też takie małe guziczki na nóżce, które są yy, stosowane w, w cieńszych tkaninach, w bluzkach, w sukienkach. Dlaczego mówię w bluzkach, w sukienkach? Bo raczej do koszul się nie przyszywa takich guziczków z nóżką. Też nie potrafię powiedzieć dlaczego, tak jest przyjęte. I tu mam taki przeźroczysty guzik z dwoma dziurkami i on się tak naprawdę nazywa podguzikiem. Dlaczego? To Wam później wyjaśnię.
To by było, jeśli chodzi o rodzaje, takie podstawowe rodzaje, bo mówię, guzików jest bardzo dużo, ale tu chodzi o te ilości dziurek i wielkości. W zależności od wielkości y, y, guzika, y, guzik ma swoje przeznaczenie. Owszem, kiedyś tam by, by, bywa i przemija taka moda, że do sukienki się przyszywa ogromne guziki, no ale one te wtedy muszą być od, z odpowiedniej masy zrobione, muszą być lekkie, bo mm, będą, nie będzie to ładnie wyglądać na lekkiej tkaninie. My mamy tutaj różnej wielkości guziki. I teraz, jeśli to, to jest ta krawędź przodu, gdzie chcemy przyszyć guzik, tak? Tkanina nie jest na pewno dobra do tego guzika, ale to jest po prostu, no, chcę Wam, tu chodzi o technikę przyszywania, a nie do jakiej tkaniny przyszywamy. I teraz, co jest ważne? Yy, ważne jest, bo nie ma stałej linii, na której my będziemy te guziki przyszywać. Ona jest zależna od szerokości guzika. I teraz, jeżeli mamy do czynienia z takim guziczkiem, to szerokość tego guziczka, tu zakreślam sobie tutaj linię mydełkiem, o, i to będzie miejsce przyszycia guzika. I tak w ciągu, jeżeli tam mamy kilka tych guziczków do, przyszy-, do przyszycia, to tu oznaczamy sobie jedno miejsce, bierzemy linijkę i w zależności od tego, przy takich małych guzikach lepiej dać y, mniejsze odległości i na przykład tu dać, no, na, no niech będzie co sześć centymetrów. I sobie tak co te sześć centymetrów w takiej samej odległości od krawędzi oznaczamy. Natomiast jeśli mamy do czynienia z takim guzikiem, to ta szerokość nam wyznacza, o, i tu będzie miejsce przyszycia tego guzika. Także to, to jest ważne, bo śmiesznie by wyglądało, gdybyśmy taki duży guzik przyszyli tu tak blisko krawędzi, bo on będzie wystawać nam. Także prawidłowo przyszyty guzik to yy, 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 jego miejsce przyszycia jest w zależności od jego szerokości. I co my teraz robimy? Zacznę przyszywa- od przyszycia tego najmniejszego guziczka. Yy, tak jakbym go do... No, wyobraźmy sobie, że przyszywam do cienkiej tkaniny. To naprawdę nie ma znaczenia. Yy, teraz tak. Oczywiście mam swoją czerwoną ulubioną nitkę, tak żebyście wy widzieli, co, co należy zrobić. Wtykam do uszka podwójną nitkę, tak żeby potem po złożeniu, żebym miała tą nitkę poczwórną. To jest takie naj... No, szybciej się wtedy przyszywa guziki. No, im grubsza nitka, tym szybciej, a guzik się też dobrze trzyma. I teraz co my robimy?
Zazwyczaj, jak osoba, która no, nie ma doświadczenia w szyciu, jak zaczyna szyć guzik, to wbija igłę od, od tej strony, od lewej, ale prawidłowo powinno się właśnie przyszyć od tej strony, od wierzchu. O. Także pętelkę mam tutaj, z tej strony. Czemu? Bo jej ona nie będzie widoczna z drugiej strony, ta pętelka, a guzik ją przysłoni, jej nie będzie widać. No i co robimy? Wkuwamy. No, jest jedna zasada przy, przy przyszywaniu wszystkich guzików. Obojętnie jaki to by nie był guzik, to zostawiamy troszeczkę, tak dosłownie milimetr luzu, żeby on nie był taki przyciągnięty do, do, do tkaniny, tylko żeby miał luz, troszeczkę luzu. Zaraz zobaczycie dlaczego. I teraz tu celuję sobie. I tu musimy zwrócić uwagę, bo często się lubi zrobić pętelka. Ja zazwyczaj jak szyję guzik, to jak mam już z tej strony wyciągniętą nitkę, to tu przekładam i robię o w ten sposób. I wtedy nie mam problemu z, z celowaniem w dziurkę. I tutaj tak już trzy razy przebiegłam, z taką nitką w zupełności wystarczy. I teraz zobaczcie, jak ten guzik ma, on ma luz. Ma no tam dwa milimetry, dwa milimetry luzu. I teraz co ja robię? Ja mu robię taką maleńką nóżkę. Po to, żeby nam się łatwo za, za, zapinało yy, ten guziczek i żeby on nie przy, przypłaszczał, przy, przy, no, nie, nie przylegał za mocno do tkaniny, bo tkanina się będzie marszczyć. I co my teraz robimy? Tu mam tak, pilnuję też, żeby nawet sobie tu pomagam drugim palcem. Jak mam mniej więcej takiej wielkości pętelkę, przekładam przez nią igłę i zaciskam. I w taki sposób mamy już pierwszy guzik przyszyty. Teraz przystąpimy do szycia następnego guzika. I teraz sobie tu, tak dla przypomnienia, odmierzam yy, miejsce przyszycia. I tu już zobaczcie, że jest troszkę dalej. Zrobiłam pętelkę i wbijam igłę. I teraz co tutaj robimy przy tym tym? Są, zauważcie, że jak macie y, guziki z czterema dziurkami, to no nie spotkałam się jeszcze, żeby guziki, żeby nici były, krzyżowały się ze sobą. Lepiej i estetyczniej to wygląda, jak jest, może Wam pokażę, bo jak nić idzie równolegle tu do tej dziurki. O, i zobaczcie, i teraz wbijam O, i teraz to, żeby wcelować w drugą dziurkę, to popatrzcie, ja troszkę odginam ten guzik i wtedy powstaje też ten luz. Przy takim, przy tym małym guziku trochę ciężko jest, a ten jest większy i mi jest wygodniej. Wbijam teraz do następnej dziurki i zobaczcie, że mam, że mam, yy, o, równolegle przebiegają nici. I znowu do tam, do następnej i znowu do następnej. Tu jako, że mamy te cztery dziurki, to ona się bardziej trzyma jak na dwóch. Mogę już obwiązać, ze trzy razy tak obwiązać. Przekładam. Tu trzeba ucelować w takie, bo jak ściskam, okręcam tą nitkę i ściskam, to ona się robi dosyć yy, sztywna i ciężko wbić igłę. I zobaczcie tu i zaciskam igłę, yy, nitkę. I kolejny guzik mam przyszyty. Teraz biorę się za guzik z nóżką. Tu raczej nie, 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 nie robimy y, luzów, tylko przyszywamy. O, i zobaczymy, tutaj jest jeszcze inne miejsce będzie, a tu właśnie, o tu mam. Tu już mam wyznaczony od poprzedniego razu. O, wbijam. Jak mi wyjdzie tutaj z pętelki taki, taki, taki wąs, to ja go obcinam, żeby go, jego nie było widać. I przyszywam guzik na nóżce i tutaj już dociskam, bo nóżka już daje ten luz, żeby można było z łatwością zapiąć guzik, tak? O, i teraz zobaczcie, i zaciskam i mam, i tu już tak na, na sztywno przyszywam ten guzik. O, i tak mam przyszyte tutaj trzy, guzi-, trzy guziczki różnego rodzaju. No i ten, zobaczcie, że ten odstaje mocno od tkaniny, także tu możemy z powodzeniem go na sztywno przyszyć. I, i, i nie, nie potrzebujemy już robić tej takiej małej nóżki. I teraz przystąpimy do przyszycia guzika z podguzikiem. Co to jest ten podguzik i po co my go dajemy? Zazwyczaj jest to, ten podguzik jest y, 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 przyszywany do odzieży wierzchniej. Zauważcie, nieraz są, y, y, to niekoniecznie musi być przeźroczysty, to są takie y, też guziki, no akurat nie, nie mam takiego przy-, m, m, guzika, a, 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 ale też można dać przeźroczysty guzik, dlatego że go od lewej strony nie będzie widać. Po co my go dajemy? To jest dla wzmocnienia, żeby jak tu mamy przyszyte te guziki, popatrzcie, to żeby przy zapinaniu nie wyrywała się tkanina. I jak ten guzik damy tutaj od lewej strony i będziemy przyszywać tu, o, w ten sposób, to ten guzik jakby chroni przed wyrwaniem y, wyrwaniem razem z guzikiem tkaniny. Nie, nie robią się dziury. I teraz do czego tutaj będzie jeszcze takie trochę utrudnienie, znaczy utrudnienie. A nie, ja tutaj mam nawleczone nici, także tu mogę sobie drugą, o. I też poczwórna nitka. O. Robimy pętelkę. I teraz po, po co mi jeszcze były te dwie wykałaczki? Ja Wam pokażę sposób też taki, możecie sobie go wykorzystać i nawet i przy takim guziku. Yy, niekoniecznie to musi być guzik przyszywany z podguzikiem. I co my robimy? Tu sobie wyznaczam kolejne miejsce na, czyli szerokość guzika. O. Przekładam tutaj. Nie, tu już od razu przekładam na drugą stronę. Dlaczego? Dlatego, że mam ten guzik, tak? O, i tu przeszywam, i tu przekładam z powrotem na drugą stronę. I teraz co my robimy? Bierzemy te dwie wykałaczki, czy tam zapałki, czy, czy jakieś takie patyczki mniej więcej tej wielkości i kładę tam, gdzie mam przyszyć guzik. Przekładam przez jedną dziurkę i przekładam tutaj, akurat mi się udało trafić w dziurkę. I znowu przekładam tu i daję do kolejnej dziurki. Może to trochę na początek być niewygodne, ale, ale te, te wykałaczki czy tam zapałki wyznaczają nam, tworzą nam luz, który przeznaczamy właśnie na, na zrobienie takiej nóżki. Te guziki stosujemy w grubych tkaninach, w płaszczach. Tego, te, tą technologię przyszywania, tą technikę przyszywania guzików stosujemy w płaszczach. I teraz zobaczcie, ja mogę, to już z najgorszego wylazłam, już mi teraz nie, nie, nie będzie to się uciekać. I mogę docisnąć nitkę. Nie przeszkadza to, wręcz nawet wskazane jest, żeby nam to nie uciekło. O. I znowu tu muszę wcelować w dziurkę. No nie jest to łatwe. Tak jak powiedziałam na początku, guziki trzeba umieć przyszyć. To nie jest takie hop, co ty guzika nie potrafisz przyszyć. No, już widziałam takie artystyczne dzieła, że yy, nawet do głowy by mi nie przyszło, że można w taki sposób guzik przyszyć. I teraz co robimy? Teraz ja już to mogę wyciągnąć sobie, te wykałaczki. I zobaczcie, że tutaj mam luz, taki, który nie musiałam pilnować jak tutaj przy przyszywaniu guzika.
Sposób przyszywania sobie sami wybierzecie, bo sami najlepiej będziecie wiedzieli, co Wam bardziej podchodzi. No, te, ten, ta technika przyszywania guzi-, guzika nie jest łatwa, ale to, mówię, te, to stosujemy tylko i wyłącznie w grubej odzieży, w wierzchniej, w płaszczach. I teraz robimy, robimy sobie nóżkę. I okręcamy, wbijamy znowu w materiał. O, za daleko mi poszło. O. Tu mamy taką pętelkę, tu zaciskamy i gotowe. Ucinamy tak, żeby nie było widać wąsów. I tak w ten sposób mamy przyszyte guziki. I na czym polega w ogóle sztuka? Dlaczego ja mówiłam, że zazwyczaj jak ktoś bierze nitkę i ma przyszyć guzik, to od razu od lewej strony i tu jest na samym tym, od lewej strony jest pętla i to jeszcze czasem tak spętlona i tak zwąsowana, że to no nieładnie to wygląda. A tu popatrzcie, jak wbijałam tak, że miałam y, pętelkę tutaj od prawej strony, to tu praktycznie, jeżeli tak się nauczycie przyszywać guziki, że tyle będzie tego widać, albo ledwo co, no to już będzie super. Ale też będzie super, jeśli będzie widać nitkę, ale tak jakby nie rozwaloną po całej tutaj powierzchni, tylko na przykład w jednym miejscu. To już też będzie dobrze.